Siemaneczko, witam Was serdecznie w tym odcinku. Moi drodzy, dziś zrobimy sobie bitewki od widzów. Także zapraszam serdecznie do oglądania. Moi drodzy widzowie, zobaczcie, mam tutaj dla Was przygotowane 4 konkursiki. Jak dołączyć do konkursu? Dokonujecie po prostu wpłaty z kodem ADUNIA i już za 8,40 dołączę Was do jednego z konkursów. A jeżeli chcecie dołączyć do wszystkich naraz, no to wpłacamy 3 dyszki z kodem ADUNIA i z automatu jesteście dołączeni. No dobra, moi drodzy, to tak, zanim jeszcze zrobimy bitwę od widza, ja zrobię bitwę taką od siebie. Za tysiaczka też, wiecie co? Ja pamiętam, że te Lunar Case'y fajnie mi oddały, więc ich sobie wrzucę 4. Wrzucę sobie Waperwave'a i do tego jeszcze sobie dorzucimy Anarchy Case'a. I wiecie co? Na dobite wrzucimy sobie tutaj 1% Marble Fade'a, może się przyfarci. Na dwie osóbki tryb standardowy. I co? Lecimy. 7 skrzynek. Mam nadzieję, że te lunary nam oddadzą, bo ja pamiętam, że jak je testowaliśmy, to one naprawdę fajnie oddawały. I mam nadzieję, że tym razem również tak będzie. No niestety początek dla nas ciężki, ale widzę, że już tutaj, no powiedzmy, zaczynamy dorównywać. No i chyba tutaj mamy... O kurde, gościu też tutaj wydropił. A my taką ładną emeczkę wzięliśmy i myślałam, że to nam da mega przewagę, ale no... Emocje są jak na grzybobraniu, <laughs> powiem wam szczerze, jest zajebiście, bo już przebiliśmy tutaj naszego przeciwnika i tak naprawdę co? Zajebiście, akacz piękny nam siadł, ale jesteśmy w dupę i tak naprawdę teraz nasz tylko jak blisko było. No i co? Pierwsza bitewka w dupę. No, zobaczymy. Na szczęście mamy jeszcze coś w zanadrzu, moi drodzy. Pierwsza bitwa nie weszła, ale ja bym nie chciała skończyć jako przegrana. Więc wrzucimy sobie bitwę. Myślę, że chyba moim patentem będzie to, że damy sobie więcej po prostu tańszych case'ów. I zrobimy sobie bitewkę za 5 stówek. Tak, także troszeczkę sobie tych case'ików tutaj powrzucamy. Ale wiecie, jak więcej wrzucimy, to gdzieś można powiedzieć, że jest opcja, że <laughs> możemy więcej wygrać. Nie wiem, może to jest błędne, patrzenie, ale na 16 skrzynek, no coś musi być. Ale teraz lecimy na grubo, na 3 osóbki. Bitewkę robimy. Też tryb standardowy. Ja tak daję ten tryb standardowy, bo już się tak troszeczkę przyzwyczaiłam. Gdzieś tam mam w głowie, że, wiecie, żeby dać tego underdoga. No ale grunt to dobre nadzieje, tak? Jak będziemy mieli nadzieję, to może i uda nam się wygrać. No na razie tutaj widzę, że z tej skrzyneczki to jakieś zbyt wybitne te itemki nam nie lecą. No i nie, oby mnie tylko to nie pokarało, że przed chwilą mówiłam wam o tym underdogu i taka dupa, ale dobra, ładnie poleciało, ładnie poleciało.
I teraz jeszcze jakby nam tak wyleciało jeszcze raz, no to myślę, że już nie byłoby co się martwić. Chociaż no, <laughs> nie byłoby co się martwić. Co ja w ogóle gadam? Jeszcze mamy 11 skrzynek przed sobą, a ja już tutaj o braku zmartwień. Jedyne, co mnie tutaj martwi, to jest to, że mało kasy jest w puli i mam nadzieję, że tutaj coś jeszcze takiego fajnego wleci, konkretnego. Oczywiście dla mnie. Dla mnie. Ale powiem Wam szczerze, że zaczynam gdzieś tam się cieszyć, że zrobiłam tą bitwę chyba na 3 osoby, bo jakby to miało tak wyglądać, żebyśmy zrobili bitewkę na 2 osoby, no to słabo, słabo z kasiorą, nie? Na razie widzę, że tutaj, no chciałam powiedzieć, że prowadzimy, ale bot Michael nam usiadł tutaj na... Ojejkuś. Usiadł nam na ogon i to tak konkretnie i siedzi, nie? A może jednak lepiej było zrobić na te 2 osoby? Ej, nie! Nie, żeby mnie to nie pokarało z tym, co przed chwilą Wam mówiłam, z tym underdogiem, bo przepierdzielamy na razie tak konkretnie, nie? Ja nie wiem, czy to da się odrobić, że ten Elegant Case coś jeszcze nam tutaj zdziała. Nie, no ja myślę, że tutaj jest palpitacja, nie? Tu nic nie poleci już za 5 stów, ja myślę. Tutaj nic już takiego nie poleci. No, a można było tyle kasiory zarobić, 5 stów profitu. No słabo, słabo coś dzisiaj tutaj. Dobra, no i słuchajcie. Swoje bitwy przegrałam i mam nadzieję, że tutaj odda bitewka od widza. Pozdrawiam serdecznie, widzu Kylar. Mamy tutaj 13 skrzyneczek. Wyniki, kto wygrał skina w poprzednim odcinku, będą dostępne na Discordzie, a jeżeli jeszcze Ciebie nie ma na moim Discordzie, to link do Discorda jest w opisie, także klikaj i dołączaj, bo może to właśnie Ty wygrałeś kosę z poprzedniego odcinka. A może wygrasz w tym odcinku. Wyniki też będą. Chciałam powiedzieć, że tak, 4% to jest dosyć mało, ale patrząc na to, że mamy 10 skrzynek jeszcze, to jest całkiem spora szansa. Ale mam zajebistą matematykę, nie? Matematykę mam świetną. No i co? Co jeszcze mam? O, ale to przeleciało i bardzo dobrze, że poleciało. Przeleciało. Słuchajcie, miałam wrzucić tego eleganta na Chesterze, ale Chester kosztował potężne pieniądze. Więc wrzuciłam tutaj na buście, także przepraszam bardzo za taką zmianę. No ale co, no mam nadzieję, że tyle brakło. Mam nadzieję, że siądzie. Ostatnio pamiętam, jak robiliśmy takie bitewki, to kosa siadła w ostatniej, więc mam nadzieję, że i tutaj kosa siądzie nam w ostatniej, a jak nie kosa... No. Nie, dlaczego? Halo? O ja pierdzielę. Ej, to jest autentycznie chyba już nie do odrobienia w ogóle. Nie, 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 nie. Tutaj nie wiem, co bym musiał w ogóle. O Jezusku. Dramat to był. Dramat. No co, przewaliliśmy trochę kasy, to co nam zostaje? Zostaje nam, moi drodzy, wrzucić sobie też 70 tysięcy do faktory.
A, bo wrzucimy całość. A niech jest. A niech jest. O! Zajebiście. No ale co? Sprzedajemy. I mamy 645 zł. To zrobimy sobie all-in. Zrobimy sobie bitwę all-in, ale damy sobie tym razem trochę droższe te skrzynki. Trochę droższe, żeby ich też tylu aż nie było. I damy sobie tak, Beast Case, Lunar Case, Vaporwave Case. I na co nas będzie jeszcze stać? Może ten. I jeszcze nam zostało trochę kasy. Dalej, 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 dalej. No i gdzieś tam dokoptujemy jeszcze ten slime. No, wrzucimy sobie jeszcze dwa. <laughs> Dobra, trochę mamy tych skrzynek, bo 7. Mamy all-in bitewkę na dwie osóbki. Standardowo. A w tym odcinku macie do wygrania tego skina, a żeby go wygrać, moi drodzy widzowie, musicie zostawić komentarz, zostawić suba i zostawić lajka w górę, a jeżeli chodzi o komentarz, to w komentarzu napiszcie swój ulubiony kolor. Ja się nie będę bawić na razie w tego underdoga, bo ja coś... Wiecie co, częściej żałuję, jak wrzucam na tego underdoga, niż jakbym wrzuciła sobie na standarda. Także lecimy na standardzie, no co ma być, to będzie, no co wam będę gadać, nie? No co wam powiem. Już widzę, że początek naprawdę nie jest zbyt łaskawy dla Aduni. Ale da się to jeszcze odrobić, nie? Powiedzcie, że da się to jeszcze odrobić. Naprawdę, wierzę, że tutaj taka perełka nam siądzie. Ale na razie siada tutaj dla bota Emily. No i wiecie, jak to ja, nie? Zawsze gdzieś tam na tą dobitkę dam na sam koniec sobie te tańsze skrzyneczki. Slajmy tutaj są. No co jest? Halo! Dlaczego ja wszystko przegrywam dzisiaj? Ej no. Tak nie może być. I co to tyle nie będzie kosztowało? No nie. O Boże, Boże, Boże. No i co, moi drodzy widzowie, to byłoby na tyle. Niestety dziś nie udało się wygrać nic. Nie udało się zrobić profitu, ale widzimy się jutro. Jutro mam nadzieję, że zrobimy mega zajebisty proficik. Także zapraszam serdecznie do oglądania kolejnego odcinka i dzięki za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam serdecznie. Nie.